Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Pamiętnik malarki między pasją a codziennością. Dzisiejszym tematem naszego odcinka jest ochrona praw autorskich w sztuce, czyli co musicie wiedzieć jako artyści. Ale na początek ważna informacja, że ten podcast ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny i że przedstawione treści nie stanowią porad prawnych ani opinii wiążących. Jeśli macie jakieś konkretne pytania dotyczące praw autorskich lub innych kwestii prawnych, zawsze najlepiej skonsultować się ze specjalistą i z wykwalifikowanym prawnikiem specjalizującym się w prawie własności intelektualnej. Jak już na początku wspomniałam, dziś poruszymy temat niezwykle ważny dla każdego twórcy, a szczególnie dla Was, moich uczniów, którzy uczą się malować i rozwijać swoją artystyczną pasję. Będziemy rozmawiać o ochronie praw autorskich, o tym, jak działają, dlaczego są istotne i jak wpływają na Waszą twórczość. Omawiając te prawa autorskie, odpowiemy sobie na kilka kluczowych pytań. Czym są prawa autorskie i dlaczego istnieją? Czy każdy artysta automatycznie ma prawa autorskie do swoich prac? Jak prawa autorskie chronią moje filmy i wasze obrazy? Co to znaczy inspirować się czyjąś twórczością i gdzie kończy się granica między inspiracją a kopiowaniem? I jak uczciwie korzystać z cudzej pracy i jak chronić swoją twórczość. Aby to wszystko było jasne, podzielę się praktycznymi przykładami, które pomogą Wam lepiej zrozumieć temat i stosować tę wiedzę w praktyce. Gotowi? No to zaczynam. Czym są prawa autorskie i dlaczego są ważne? Prawa autorskie to rodzaj ochrony prawnej, który dotyczy wszelkich dzieł twórczych, obrazów, rysunków, zdjęć, filmów, książek, muzyki, a nawet gier komputerowych. Jeśli stworzyliście coś oryginalnego, to automatycznie przysługują Wam prawa autorskie do tej pracy. Nie musicie jej nigdzie rejestrować, choć w niektórych przypadkach rejestracja może być przydatna jako dowód autorstwa. Dlaczego te prawa są takie ważne? Ponieważ chronią Waszą własność intelektualną, czyli nikt nie może bez Waszej zgody kopiować, publikować ani wykorzystywać Waszych prac w celach komercyjnych.
Po drugie, dają Wam kontrolę nad swoim dziełem. Możecie decydować, kto i w jaki sposób będzie korzystał z Waszej twórczości. Zapewniają uznanie autorstwa, czyli jeśli ktoś używa Waszego dzieła, musi wskazać, że to Wy jesteście jego twórcami, jego autorami. No i wspierają uczciwość w sztuce. Pozwalają artystom zarabiać na swoich pracach, jednocześnie chroniąc ich przed nadużyciami. I jak działają prawa autorskie w praktyce? W praktyce prawa autorskie dzielą się na dwa rodzaje. Po pierwsze, prawa osobiste, które są niezbywalne, co oznacza, że zawsze pozostają przy twórcy. Obejmują prawo do uznania autorstwa, prawo do decydowania o formie publikacji i ochronę integralności dzieła. Czyli nikt nie może zmieniać waszej pracy bez waszej zgody. I po drugie, prawa majątkowe. Pozwalają wam zarządzać tym, jak wasze dzieło jest wykorzystywane. Na przykład możecie sprzedać obraz, licencjonować jego reprodukcję czy zakazać jego kopiowania. I te prawa są ograniczone czasowo. W Polsce trwają całe życie twórcy i jeszcze siedemdziesiąt lat po jego śmierci. Jak to jest w przypadku kopiowania postaci lub kadrów ze znanych kreskówek? Bo takie pytanie padło na jednym z live'ów. Tak, w przypadku postaci takich jak na przykład Myszka Miki czy Kubuś Puchatek obowiązują nas prawa autorskie, ponieważ są to dzieła chronione jako własność intelektualna. Dotyczy to zarówno ich wyglądu, jak i charakterystycznych cech, takich jak styl, kolorystyka czy elementy osobowości. I jakie prawa Cię obowiązują w tym przypadku? Po pierwsze, prawa autorskie, czyli twórcy oryginalni oraz właściciele praw, na przykład Disney w przypadku Myszki Miki, posiadają wyłączne prawa do decydowania, jak ich postacie mogą być wykorzystywane. I namalowanie obrazu przedstawiającego te postacie bez ich zgody jest legalne, jeśli obraz powstaje wyłącznie do użytku osobistego, na przykład w ramach ćwiczeń albo do powieszenia w domu. Jeśli nie używasz obrazu w celach komercyjnych, czyli nie sprzedajesz go, ani nie wykorzystujesz do promocji swojej działalności. Po drugie, obowiązują, obowiązuje coś takiego jak znak towarowy.
czyli postacie takie jak myszka Miki, są także chronione znakami towarowymi. Nawet jeśli prawa autorskie do oryginalnego dzieła wygasają, na przykład w przypadku starszych postaci, ich wygląd i charakterystyczne cechy często są zarejestrowane jako znak towarowy. To oznacza, że nie można ich swobodnie wykorzystywać w działalności komercyjnej, nawet jeśli wydaje się, że ich ochrona autorska już minęła. Jak możesz legalnie wykorzystać znane postacie? Po pierwsze, na użytek osobisty. Jeśli namalujesz obraz tylko dla siebie, nie sprzedajesz go, ani nie publikujesz w sposób naruszający wizerunek postaci, możesz działać w granicach prawa. Po drugie, dzieła parodystyczne lub transformacyjne. W niektórych krajach, na przykład w Stanach Zjednoczonych, prawo dozwolonego użytku pozwala na wykorzystanie postaci w dziełach transformacyjnych, które mają charakter krytyczny, satyryczny lub edukacyjny. Jednak w Polsce nie ma odpowiednika tak szerokiego prawa, więc ta zasada nie zawsze będzie obowiązywać. Po trzecie, uzyskanie licencji. Jeśli chcesz wykorzystać obraz w celach komercyjnych, na przykład sprzedaż lub promocja, musisz uzyskać zgodę właściciela praw autorskich. W przypadku Disneya czy innych dużych firm proces ten może być kosztowny i skomplikowany. Ryzyko naruszenia prawa. Jeśli bez zgody właściciela praw namalujesz obraz przedstawiający chronioną postać i sprzedasz go, wystawisz publicznie w kontekście komercyjnym, wykorzystasz do promocji swojej działalności, na przykład reklama w mediach społecznościowych, możesz narazić się na żądanie usunięcia treści, na przykład posta w social mediach i na konieczność zapłaty odszkodowania. I to jest w przypadku większych naruszeń działania prawne podjęte przez właściciela praw, czyli po prostu sprawa w sądzie. I teraz podsumowując, możesz namalować znaną postać, ale wyłącznie do użytku osobistego. Jeśli chcesz wykorzystać taki obraz w sposób komercyjny, musisz mieć zgodę właściciela praw autorskich i znaku towarowego. Jeśli nie masz pewności, czy dany sposób użycia jest legalny, skonsultuj się po prostu z prawnikiem specjalizującym się w prawie własności intelektualnej. I publikowanie obrazu przedstawiającego znane postacie z kreskówek na przykład w mediach społecznościowych może być problematyczne, ponieważ wciąż może zostać uznane za naruszenie praw autorskich lub znaków towarowych, nawet jeśli nie robisz tego w celach komercyjnych. Jednak wiele zależy od kontekstu i sposobu publikacji. Czy możesz opublikować taki obraz?
Użytek niekomercyjny i osobisty, czyli jeśli publikujesz obraz w mediach społecznościowych wyłącznie w celach pokazowych, na przykład chcesz się pochwalić swoją twórczością, jest to mniej ryzykowne, ale nie daje pełnej gwarancji, że właściciel praw autorskich nie zareaguje. W praktyce firmy takie jak Disney zwykle ignorują takie publikacje, jeśli nie przynoszą one zysku i nie szkodzą wizerunkowi marki. Druga rzecz. Możecie podkreślić, że to jest tak zwany fan art, czyli żeby zmniejszyć ryzyko, możesz wyraźnie zaznaczyć w opisie obrazu, że to jest fan art, czyli dzieło stworzone przez fana na podstawie istniejącej postaci. I napisać, kto jest właścicielem praw autorskich, czyli na przykład postać myszka Miki, copyright Disney, obraz inspirowany ich twórczością. Tak? Po trzecie, nie używaj w celach komercyjnych, czyli nie publikuj obrazu w taki sposób, który mógłby sugerować, że sprzedajesz go lub wykorzystujesz do promocji swojej działalności, czyli nie promuj warsztatów artystycznych na przykład za pomocą tego dzieła. Kiedy publikacja w mediach społecznościowych może być ryzykowna? Gdy obraz przypomina oryginalną grafikę, czyli jeśli Twoje dzieło jest bardzo wiernym odwzorowaniem znanej postaci, na przykład wygląda jak kadr z filmu, ryzyko naruszenia praw autorskich jest większe. Po drugie, gdy staje się popularny. Jeśli Twój post zyska dużą popularność, istnieje większe prawdopodobieństwo, że zauważy go właściciel praw i zareaguje, na przykład zażąda usunięcia takiego postu. I co się może stać? Najczęściej w takich przypadkach firmy korzystają z tak zwanej procedury Notice and Takedown, czyli zgłoszenie i usunięcie. Oznacza to, że mogą zgłosić Twój post do platformy, na przykład Instagrama czy Facebooka, i platforma może go usunąć. Rzadko zdarzają się poważniejsze konsekwencje, jak żądanie odszkodowania, ale warto o tym wiedzieć. Czyli tak, podsumowując kolejny etap, możesz publikować w mediach społecznościowych w celach pokazowych pod warunkiem, że zaznaczysz, że to jest fan art, nie zarabiasz na tym obrazie, ani nie używasz go w celach promocyjnych i Twoje dzieło nie jest wierną kopią oryginału. I teraz tak, prawa autorskie do obrazów generowanych przez sztuczną inteligencję. Co tutaj warto wiedzieć? Teraz jeśli chodzi o obrazy wygenerowane przez sztuczną inteligencję, takie jak te, które sztuczna inteligencja tworzy na podstawie Twoich instrukcji, ważna rzecz. Sztuczna inteligencja nie ma praw autorskich, ponieważ nie jest osobą fizyczną. W Polsce jedynie osoba fizyczna może mieć prawa autorskie, przyznane prawa autorskie.
Natomiast sztuczna inteligencja to jest narzędzie do generowania. Oznacza to, że sama grafika czy sam obraz wygenerowany przez sztuczną inteligencję nie ma praw autorskich. Ale co jeśli chcesz namalować taki obraz na podstawie tego, co wygenerowała sztuczna inteligencja? Jeśli wprowadzisz zmiany, na przykład zmienisz kolory, dodasz coś od siebie, stworzysz nowe dzieło, do którego ty będziesz mieć pełne prawa autorskie. A jeśli nie wprowadzisz istotnych zmian i po prostu namalujesz to, co wygenerowała sztuczna inteligencja, to nie naruszysz praw autorskich, ponieważ sztuczna inteligencja nie ma takich praw. Jednak warto zapamiętać, że jeśli grafika stworzona przez sztuczną inteligencję jest zbyt podobna do dzieła innego twórcy, które już jest chronione prawami autorskimi, to wtedy może pojawić się problem. Czyli podsumowując, jeśli tworzysz coś na podstawie grafiki wygenerowanej przez sztuczną inteligencję, masz swobodę, ale ważne jest, by nie naruszyć praw innych twórców. I warto wiedzieć, że to ty masz kontrolę nad tym, co tworzysz i możesz sprzedać swoje dzieło, ale dobrze jest też być świadomym, jak zmiany wpływają na oryginalność i prawa autorskie. I teraz ciekawostka. Moje filmy na YouTube i ochrona praw autorskich. Tworzenie treści na platformach takich jak YouTube łączy w sobie różne elementy chronione prawem autorskim. Po pierwsze, film jako całość. Jako dzieła audiowizualne moje filmy są objęte ochroną praw autorskich od momentu ich powstania. Po drugie, obrazy tworzone w tych filmach też są chronione prawami autors- autorskimi. Każdy obraz, który maluję na moich filmach, również jest odrębnym dziełem chroniony prawem autorskim. Jeśli ktoś skopiowałby moje filmy lub obrazy bez mojej zgody, czyli na przykład pobrał film i opublikował go na swoim kanale, albo sprzedał na przykład wydruki do moich obrazów, naruszyłby moje prawa autorskie. Podobnie działa to w przypadku waszych dzieł. Jeśli tworzycie filmy pokazujące proces malowania lub publikujecie zdjęcia swoich obrazów w mediach społecznościowych, automatycznie macie do nich prawa autorskie. I teraz jak rozróżnić inspirację od kopiowania? Jako artyści często inspirujemy się cudzymi pracami. To całkowicie jest naturalne. Tak właśnie rozwija się sztuka. Ważne jest jednak, żeby zrozumieć różnicę między inspiracją a kopiowaniem. I teraz co to jest inspiracja? Inspiracja to jest tworzenie czegoś nowego na podstawie pomysłu, techniki lub stylu innego artysty. Na przykład, jeśli spodoba się Wam kompozycja w moim obrazie i stworzycie własny obraz, w podobnym układzie, ale z innymi detalami i kolorystyką, to jest to inspiracja. Natomiast kopiowanie to wierne odwzorowanie cudzej pracy, na przykład przerysowanie mojego obrazu, przemalowanie mojego obrazu w taki sposób, że trudno odróżnić kopię od oryginału. I teraz takie przykłady Wam podam. Po pierwsze, uczeń inspirujący się moim obrazem. Załóżmy, że w moim filmie na YouTube pokazuję obraz z motywem kwiatowym, a Wy, inspirowani tym, malujecie własny obraz, używając podobnych kolorów i podobnego układu. Jest to inspiracja i możecie podpisać taki obraz swoim nazwiskiem. Jeśli jednak przerysowaliście, przemalowaliście mój obraz dokładnie tak, jak ja go malowałam, to mamy do czynienia z kopią. Taki obraz można opublikować w mediach społecznościowych, ale z jasnym wskazaniem, że jest to kopia mojego dzieła i w opisie można dodać kopia obrazu i tutaj moje imię i nazwisko, albo praca inspirowana obrazem i tutaj moje nazwisko. I to się tyczy wszystkich twórców, którzy uczą Was malować poprzez na przykład kanał YouTube, czy na swoich warsztatach, czy kursach. Dlatego ja zwracałam zawsze uwagę, że jeżeli nawet umieszczacie swoje obrazy w naszej grupie mm, artystycznej, to żebyście zawsze pisali, co było, czy kto był waszą inspiracją, czyj obraz był waszą inspiracją. To jest bardzo ważne. Chodzi o taką zwykłą ludzką uczciwość. I teraz użycie mojego obrazu w celach komercyjnych, czyli obrazu inspirowanego moim obrazem w celach komercyjnych. Jeśli uczniowie chcieliby sprzedawać swoje prace oparte na moim obrazie, to w takim przypadku potrzebna jest moja zgoda, ponieważ prawa autorskie do oryginalnego dzieła pozostają przy mnie. I teraz jak chronić swoje dzieła? Jest kilka prostych sposobów na to, jak chronić swoje prace. Po pierwsze, podpisujcie swoje obrazy. To jest najprostszy sposób, aby pokazać, kto jest autorem dzieła. Dodawajcie również informacje o prawach autorskich, na przykład wasze imię i nazwisko, rok, technika wykonania obrazu i tak dalej. Po drugie, publikujcie z rozwagą. Jeśli wrzucacie zdjęcia swoich prac do internetu, warto dodać albo znak wodny, albo umieścić swój podpis w widocznym miejscu, bo to odstrasza potencjalnych złodziei. Po trzecie, ustalajcie zasady współpracy. Jeśli sprzedajecie obrazy lub tworzycie je na zamówienie, zawierajcie umowy, które jasno określają, kto ma prawa autorskie i jak praca może być wykorzystywana.
Po czwarte, możecie rejestrować swoje dzieła i chociaż prawa autorskie powstają automatycznie, możecie dodatkowo zarejestrować swoje prace w odpowiednich instytucjach. I teraz kolejny temat, prawa autorskie w edukacji artystycznej. Ważne jest, aby uczciwie korzystać z cudzej twórczości, także w kontekście nauki. Jako wasz nauczyciel pokazuję wam różne techniki i dzieła innych artystów, ale zawsze staram się podawać źródło i kontekst. Jeśli wy chcecie inspirować się cudzymi dziełami, to pamiętajcie o kilku zasadach. Po pierwsze, zawsze podawajcie autora oryginału. Nawet jeśli tworzycie kopię w ramach ćwiczeń, zaznaczcie, że to kopia czyjegoś dzieła. Po drugie, pytajcie o zgodę. Jeśli chcecie opublikować kopię czyjegoś obrazu, warto poprosić o zgodę oryginalnego autora. Po trzecie, twórzcie własne wersje. Inspiracja jest świetnym punktem wyjścia, ale waszym celem powinno być rozwijanie waszego własnego stylu i tworzenie waszych własnych, unikalnych dzieł. Inspiracja to sposób na naukę, ale prawdziwym sukcesem w sztuce jest wypracowanie indywidualnego stylu, indywidualnego głosu. Kopiowanie cudzych prac może być wartościowym ćwiczeniem, ale na dłuższą metę warto dążyć do stworzenia dzieł, które będą w pełni wasze. Granice inspiracji w praktyce, jak je rozpoznać? Może być trudno odróżnić inspirację od kopiowania, dlatego warto stosować się do tych kilku zasad. Po pierwsze, jeśli dzieło wygląda jak kopia, to jest kopią. Podobieństwo może być tak duże, że trudno mówić o samodzielnej twórczości. Po drugie, zmieniajcie więcej niż detale. Jeśli inspirujecie się czyimś obrazem, wprowadźcie zmiany w kompozycji, kolorystyce, stylu czy tematyce. Po trzecie, dajcie swoim pracom coś osobistego, na przykład elementy, które oddają wasze emocje, przemyślenia lub charakterystyczne cechy waszego stylu. I teraz przykład. Jeśli namalowałam pejzaż górski, a wy malujecie podobną scenerię, ale dodajecie własne elementy, zmieniacie kolorystykę czy styl, wasza praca jest autonomiczna. Jeśli jednak staracie się odwzorować każdy szczegół mojego obrazu, to jest to kopia i wymaga oznaczenia oryginalnego autora, czyli oznaczenia mnie jako autora oryginału. I w sztuce równie ważne jak technika są zasady etyczne. Dlatego jako nauczyciel zwracam uwagę na szacunek dla pracy innych. Kopiowanie cudzych dzieł bez zgody lub przypisanie autorstwa to nie tylko łamanie prawa, ale także brak szacunku dla wysiłku, jaki artysta włożył w swoją pracę.
I tutaj pewnie zwróciliście uwagę na to, że nawet jeżeli chciałabym malować inspirując się czyjąś fotografią, to zawsze Was proszę o to, jeżeli mi przysyłacie takie zdjęcie, żebyście mi również przysłali zgodę autora tego zdjęcia na wykorzystanie tej fotografii na moich warsztatach. To jest dla mnie bardzo ważne. Zwracam też uwagę na rozwijanie własnej kreatywności, czyli zachęcam Was, abyście traktowali inspirację jako punkt wyjścia do odkrywania swoich pomysłów, a nie jako cel sam w sobie. No i trzecia sprawa to odpowiedzialność za publikowanie, czyli zanim opublikujecie swoje dzieło, zastanówcie się, czy nie naruszacie cudzych praw autorskich. Publikowanie w mediach społecznościowych takich obrazów. Media społecznościowe to jest oczywiście świetne miejsce do dzielenia się swoją twórczością, ale warto pamiętać tutaj też o kilku zasadach. Po pierwsze, zaznaczajcie autorstwo. Podpisujcie swoje prace, dodawajcie informacje o prawach autorskich w opisie. Druga rzecz to bądźcie transparentni. Jeśli wasza praca jest inspirowana cudzym dziełem, napiszcie w opisie. Na przykład praca inspirowana obrazem i tutaj imię i nazwisko autora oryginału. Po trzecie, nie publikujcie kopii jako własnych dzieł. Jeśli stworzyliście wierną kopię czyjejś pracy, nie udawajcie, że to wasz oryginalny pomysł, bo to jest po prostu nieuczciwe. Pamiętajcie też, że media społecznościowe są otwartą przestrzenią i łatwo narazić się na krytykę, jeśli wasza praca zostanie uznana za plagiat. I teraz co zrobić, jeśli ktoś naruszy wasze prawa autorskie? I jeśli zauważycie, że ktoś skopiował wasze dzieło bez zgody, to możecie podjąć następujące kroki. Po pierwsze, skontaktujcie się z osobą naruszającą wasze prawa. Czasami wystarczy napisać uprzejmą wiadomość i wyjaśnić sytuację. Możecie również zgłosić naruszenie na platformie. Większość platform takich jak Instagram czy YouTube ma specjalne narzędzia do zgłaszania naruszeń praw autorskich. No i trzecie, skonsultujcie się z prawnikiem, jeśli sprawa jest naprawdę poważna. To wtedy może warto skorzystać z pomocy prawnej, na przykład jeśli ktoś sprzedaje kopię waszych prac. No i teraz takie krótkie podsumowanie. Prawa autorskie to jest coś więcej niż przepis. To sposób na budowanie szacunku dla pracy artystów i rozwijanie uczciwej współpracy w świecie sztuki. Jak, jako nauczyciel chcę wam, chcę was uczyć nie tylko technik malarskich, ale także kształtować w was odpowiedzialność za, was, za waszą twórczość i świadomość, jak korzystać z cudzej pracy z poszanowaniem zasad. I najważniejsze, co możecie zrobić jako artyści, to tworzyć własne, oryginalne dzieła, szukać inspiracji, ale zawsze dodawać coś do, od siebie i szukać informacji o prawach autorskich i stosować je w praktyce. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek pomógł Wam lepiej zrozumieć, jak działa ochrona praw autorskich i jak możecie korzystać z tej wiedzy w swojej twórczości. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka i zachęcam do dalszego rozwijania Waszych talentów w sposób uczciwy i pełen pasji. I na koniec przypominam jeszcze raz, ten podcast ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Przedstawione treści nie stanowią porad prawnych ani opinii wiążących. Jeśli masz konkretne pytania dotyczące praw autorskich i ochrony własności intelektualnej, to skonsultuj się z wykwalifikowanym prawnikiem specjalizującym się właśnie w tym prawie. Dziękuję Wam. Malujcie, bawcie się tym i czerpcie z tego radość. Aloha!